Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, w jaki sposób nalicza program Forex Paradise. Wielu z Was pyta mnie, jak to jest, skoro miesięcznie powiedzmy mamy 20%, to jak po roku czasu, bo mrozimy pieniążki na rok czasu, otrzymujemy 891% zwrotu. Już Wam tłumaczę. Tutaj wszystko sobie rozpisałem na podstawie właśnie tego szóstego planu, gdzie wpłacamy 1100 dolarów. Moi drodzy, działa to w ten sposób. Kiedy wpłacamy 1100 dolarów, po pierwszym miesiącu dodajemy do tego konta 20% tego miesięcznego naliczenia i robi nam się 1320 dolarów. W kolejnym miesiącu od tej już powiększonej kwoty kolejne 20%. I tak do 12 miesiąca. Pieniądze są automatycznie reinwestowane. Naliczenie miesięczne dochodzi do tej naszej inwestycji aż do 12 miesiąca. I jak widzicie, ukulało się tyle, ile powinno się uzbierać. Jest 9807 po 12 miesiącu. To jest informacyjne tylko naliczenie, jakie zostaje dodane do naszego depozytu, który składamy powiedzmy 1 stycznia i 1 stycznia za rok mamy taką pokaźną sumkę. Myślę, że troszkę ułatwiłem Wam myślenie nad tym, jak to wszystko działa. Jest to naprawdę bardzo proste, intuicyjne. Program bardzo fajnie się rozwija. Nie ma go u nas w Polsce jeszcze, znaczy już jest, jak oglądasz ten filmik, znaczy, że już jest. I myślę, że jeśli zagłębisz temat, to dołączysz do nas na pewno, bo to jest niesamowite, co tutaj program nam oferuje. Jak widzicie statystyki, 742 dni działa i nie ma żadnych problemów z tym programem. Cały czas naliczenia są stabilne, stałe. Nigdy nie miał żadnych zawahań. Także zachęcam bardzo do dołączenia do naszej grupy. Co jeszcze? Na pewno zachęcam do dołączenia, do subskrybowania tego kanału i w szczególności do odwiedzenia mojej strony internetowej wdrodzepomilion.pl, gdzie znajdziecie masę ciekawych informacji na ten temat. Sprawdźcie sami. Do zobaczenia.